Witajcie, trochę mi nie było. No. Dzisiaj pokażę wam taki łącznik, ciekawe rozwiązanie w środku, ułatwiające montaż na ścianie szczególnie. To jest łącznik krzywkowy EUK25 marki ZSI Polam Nakło SA, czyli Zakłady Sprzętu Instalacyjnego Polam Nakło Spółka Akcyjna. No, adres tu jest, reklamy żadnej nie robię. Przy 400 V 7,5 kW. I tak, tu mamy, to tak wygląda. O. Zmierzę i pokażę wam, jak co w środku ma łącznika. O, taka folia jest. Uwaga, folia ochronna wyłącznika przed pyłem tynkowym. Usunąć po zakończeniu prac montażowych. W nawiasie wiercenie. Karteczka. O. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej na 0, 1. Ja już odkręciłem go wcześniej. Tu jest do podłączenia N, a tu PE. No. To będzie do spawarki. Spawarka tam 16 potrzebuje max. No i zamontuję. Niestety nie będzie PE na transformator szło. Zastosuję taki mix, że do wentylatora niestety szło. Tak piec na pelet chodzi. Niestety też po na pewno mi mało słychać. Zobaczycie. No i dławice były IP64. Na razie, cześć.